To są naklejki drużynowe legend. Znajdują się tu m.in. FaZe, Cloud9, Navi, Furia. Te naklejki są dobre, trzeba polować głównie na holo oraz goldy. Glittery tutaj aż tak dobrze nie wyglądają, poza Cloud9. W autografach legend warto się skupić na pojedynczych zawodnikach z Furii, Cloud9, ponieważ mają dobre naklejki holo, oraz w pojedynczych przypadkach jak Navi czy Heroic. To są kapsułki Challenger Sticker, w nich polujemy głównie na G2, Vitality, Imperial oraz może BNE. Astralis odpada, bo mieli już swoje naklejki i one są dość średnie, więc są takie sobie. W Antwerp Challengerach warto skupić się na polskich naklejkach, bo nie wiadomo, czy Polacy przejdą, a Polacy to zawsze popularne. Można też skupić się na pojedynczych, nie wiem, Monesi, Nico z G2 oraz naklejki Imperial czy Bad News Eagles. W Antwerpach kontenderach warto skupić się na paru drużynach Outsiders, Eternal, Liquid. Nie wiadomo, czy ich wszystkie drużyny będą, może nawet 9Z, bo fajne mają brokatowe naklejki i można tak ogólnie spojrzeć na nie jako takie najmniejszy zakup. A ciekawy, bo dużo drużyn tu jest. W autografach z kontenderów warto się skupić na pojedynczych dobrych naklejkach. Rox, NAF, Xantares jako dobra, popularna. Są tu pojedyncze przypadki jak JT, które mają wyraźną naklejkę, czy też na znanych zawodnikach jak Jame. Autografy czempionów są dobrym sposobem na fajne naklejki w taniej cenie. Są tu wszyscy znani Broky, Ropz, Rain, Karrigan, Twistzz. Naklejki złote i holo oczywiście będą drogie, ale glitter i zwykła to już dobra naklejka na zwykłą broń. Mamy tutaj cztery rodzaje naklejek. Zwykła, która wygląda plastikowo źle. Glittery, no już fajnie, fajnie. Holo, czyli najlepsza, która wygląda na broni, oraz złota, głównie szpan. Mamy tutaj przykład dobrej naklejki z dobrym motywem broni. Chińskie napisy, chińska broń Onitaji. Fajnie to wygląda. Duża czcionka, wszystko ładnie. Tutaj przykład dobrze dobranego holo. Kolory żółte, zielone idealnie pasują do tej mieszanki na skinie. Tutaj mamy dobry przykład naklejek glitter. Ładnie pasują do tej M-ki. Świecą się fajnie w ciemności, tak odbijają brokatowo. No i na słońcu też niczego sobie.
Na tym przykładzie widzimy autografy naklejki holo. Im cieńsza literka, tym to ładniej kontrastuje. Tutaj mamy przykład złego crafta. Zielony skin z złotymi naklejkami, to nie pasuje. Tu mamy przykład skina, w którym jedna czy dwie naklejki dodają wartości do broni. Nie trzeba zaspamić całego, żeby to dobrze wyglądało. I fajne glitterowe. Tu mamy przykład crafta z złotymi naklejkami. Wygląda to dobrze, maskuje niechciane elementy na broni. Są dobre kontrasty. Niebieski, złoty.